I czas na transformację. Zamieniamy nasze pogo w karabin maszynowy. Pciu, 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 pciu. Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i trzy procent zwrotu z kodem Mati. Uuu, witam bardzo serdecznie, ja jestem Mateuszek i witam w Happy Wheelsach. Witam, powiedziałem już trzy razy w tym odcinku, więc wy musicie zostawić trzy łapki w górę, ale tak naprawdę nie musicie, ale możecie napisać, co sądzicie o mojej buzi, a tak naprawdę o tym setupiku małym. Pracowałem nad tym jakiś czas, mam wrażenie, że wygląda to fajnie. Dajcie znać, co sądzicie, bo naprawdę starałem się, żeby to wyglądało jak najlepiej i na filmach, i na streamach, dlatego też nie było mojej buzi widać yy, zbyt często ostatnimi czasy. Ale teraz wracamy do tego, kamerka będzie już na filmach regularnie i tak, ja się cieszę, mam nadzieję, że wy też. I jak tak się podoba, to zostawcie łapeczkę w górę. Patrzcie, już nawet nie muszę wpisywać Mattyniu, żeby w, w ostatnich levelach stworzonych znaleźć Mattyniu. Mattyniu, Mattyniu, no widzę już z pięć razy. Ale dobra, dzisiaj jak wiadomo, raz mapki od widzów, raz mapki stworzone przez społeczność i dzisiaj mapeczki od widzów wjeżdżają na bit. Piotr Zjebiowski, bardzo mi się podoba twoje imię i nazwisko, panie Piotrze Zjebiowski. I dzisiaj już też poszaleliście, jestem naprawdę z was dumny i kurczę, zrobiliście mi mnóstwo tych leveli, takich hard, srard i tak dalej. Więc zaczniemy sobie od rzeżuchy kropka p l. Może zróbmy coś na start takiego łatwego. Pojedziemy sobie na bottle runiku. Co, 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 co? Cześć Mattyniu, zrobiłem bottle runa, bo jesteś w nim mistrzem. Zrobiły dłuższego, ale shape limit. Nie wiem, czy ktoś już nie zrobił mi czegoś takiego, szczerze. Ale jak wiadomo, przejdziemy, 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 przejdziemy. Jak wiadomo, wracając do tego, co mówiłem, jestem mistrzem bottle runów, wreszcie mogę wam pokazać, jak to się robi. Czy mam zamknięte oczy, czy nie, ja i tak to przejadę. Podobny level już grałem kiedyś, bo też mi ktoś zrobił bottle runa, w którym był shape limit. Super, fajnie. Nie wiem, czy bottle runy to coś, co można grać tak często, bo nie da się chyba tego ulepszyć na tyle, żeby, żeby było coś trudnego w tym. Dobra, yy, zejdźmy, z, z, sprawdźmy sobie Mattyniu dziewięć dziewięć. No nie no, byczku, ja nie wiem, czym grać. No to chyba nie tym, dobra, spróbujmy. Dobra, wezmę rowerzystę, bo ja nie mam pojęcia. I oczywiście kolory. Dobra, ale gościu, no faktycznie zrobiłeś impossible level, tylko kurwa, byś powiedział chociaż, Byniu, kolorowy, czy miałem zagrać. A może tym? What the fuck, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest faktycznie niemożliwe i mam wrażenie, że ja tego nie przejdę. Powód jest jeden i prosty. Powód jest jeden i prosty, mianowicie nie wiem czym. Mattyniu, wbij tutaj. Siema Mattyniu, to moja pierwsza mapka, więc gdyby ci coś nie pasowało, to mów. A i nie wiem, jak wybrać postać, więc nie wybrałem ci Pogomana, sorry. Spokojnie, ogarnąłem w porę i spróbujemy sobie to przejść. Dobrze, panie Piotrze Zjebiowski. Ty, ale to strzela jakimiś kurde tych kurz. Tak się wydaje, o, dwie kuszy, przejdę sobie z paluszkiem w nohalu. Tak o, wreszcie mogę wam pokazać, że trzymam palca w nosie, ale beka. Ale Tych kurz tam jest naprawdę tysiąc tysięcy. Dobra, dobra, dobra. Jak ja tego nie przejdę, to jestem kaszanka. Ej, ale to... Co się stało? Kurczę. Już więcej o kaszance w zasadzie nic nie chcę mówić, bo raz powiedziałem o kaszance coś i, i potem miałem osiemset komentarzy, kaszanka trzy tysiące, czy tam trzydzieści tysięcy i stwierdziłem, dobra, dość kaszanki, dość pisania tego typu rzeczy, yy, więc... Kurde, no zdupnij to, no zdupnij to! A, o, dobra. Nie wiem, czy to dobre rozwiązanie było. Myślałem, że to wdupnie, wybuchnie w sensie. Kurwa, to będzie symulator jeżozwierza. No Jezus Maria, co tutaj się dzieje? Zamieniam się w jeża, naprawdę, zamieniam się w jeża i, i ja już nie wiem, co mam o tym sądzić. Tak! Tak! Zrobił to niczym mistrz! Przefrunął! Przeleciał, tak plupu. Pięknie. Aż się, aż się gra spieprzyła, klikam exit to menu i się nic nie dzieje. Okej, okej, czyli musiałem zrobić lekki resecik, wracamy. Mattyniu Rocket Run. Yy, Rocket Run, siema Mattyniu, mam nadzieję, że się spodoba. Tip, nie gub kończyn i dziecka. No, nauczyłem się tego ostatnim razem, jak ktoś powiedział hashtag kurde wyrzuć Timiego, no to mówię hehe beczka, wyrzucę Timiego, ale problem jest taki, problem jest taki, ja to rozgryzłem, ale zapomniałem o tym wspomnieć. Jeżeli zgubisz kończynę bądź Timiego, to się rozplaska, rozpierdzieli się gdzieś tam na totalne jakieś kawalątki małe. Te kawalątki polecą dalej, tykną tę te, te rakietkę. Ta rakietka od razu leci ci na pysk. Nic nie czeka, nie pyta. Nie pyta cię o imię, nie pyta walcząc z ostrym cieniem mgły. Wiecie, jak to jest w życiu. Kurwa, już wiadomo. Jak, jeżeli ta rakieta uderzy mi w rękę, to czuję, że zaraz jest koniec gierki komputerowej. Dobra, Timmy, muszę cię tu zostawić. Puść mnie, Timmy, mówię! Timmy, puść mnie! Dobrze. Yy, zostań w ten sposób. Dobra, to jest dobra pozycja, Timmy. Poradzimy sobie. Tylko, proszę, Timmy, kurwa. O, o. Dobra, jest gitara, jeszcze żyjemy, jeszcze żyjemy. Mam wrażenie, że to już ostatnie. Dobra, żyjemy. Proszę, żeby to było ostatnie, bo... Tak! Mattyniu zadania, okej. Elo, dostaniesz tu parę wyzwań. trzy procent zwrotu z kodem Mati, sztosik, dobra. Pierwsze wyzwanie to bottle run, okej. Drugie wyzwanie, uuu, ale zajebiste. Gdyby nie fakt, że kolorek daje się oczywiście głupi. Wy to lubicie dać sobie głupi kolorek. Yy, czerwony. Nigdy nie dajcie takiego oczojebnego czerwonego, bo ja tutaj nie jestem w stanie grać, naprawdę. Oczy bolo. Ej, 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 ej. Fajny poziom, podoba mi się pomysł, ale czy ja jestem w stanie to przejść? Czy ja jestem w stanie to przejść, Byniu? Byniu byczkowaty? Bo ten harpun mam wrażenie, że od razu mnie łapie za suta i wyciąga i wykręca go. Ja nie lubię tego. Czasami lubię, ale to tylko w odpowiednich sytuacjach, a to nie jest jedno z nich. Robię oszustnika tak zwanego. Wyrzucam dzieciaka.
Fuck, dobra, to się może udać, to się może udać, tylko muszę zrobić to sprytniej. Elo! Elo! Mattyniu Towerfall, okej, jesteśmy babulką i spadamy, tak? I musimy spaść na sam dół i wtedy wygrywamy? Eee, no jest to dosyć proste. Możesz jakby to zupgrade'ować w taki sposób, że zmienić zamysł cały i nazwać to na przykład yy, Kill the Boss. I twoim zadaniem jest na przykład złapanie kolesia yy, podczas wypadania z yy, balkonu czy z czegoś tam. I wiesz, wtedy to jest odrobinę śmieszniejsze, bo tutaj to tak w zasadzie jestem jakąś grubą babką, mogę też sobie złapać jakiegoś frajera. Ale to nie jest takie, nie jest takie superowe, ale ogólnie fajny zamysł, podoba mi się. Można to zupgrade'ować. Mattyniu Ninja. Uuu! Wait, panie Borsuk, podoba mi się, podoba mi się ogólnie. Tylko, panie Borsuk, fajne, fajne, nie? O, dobra, teraz wyszło, <laughs> teraz wyszło, bo tak mówię, kurczę, to nie chce wyjść za bardzo. Ale teraz wychodzi, fajnie zrobione, naprawdę. Mimo że nie jest to nic takiego mega skomplikowanego do gry, to mam wrażenie, że zrobienie tego wszystkiego, narysowanie to było trudne, więc szacun dla ciebie, panie Borsuk. Mattyniu G T A. Wsteczny Alt F cztery. Mhm, mhm. Okej, czyli odpalamy sobie tutaj gaz. Ale pędzimy. Dobra. Nasze autko, to jest T dwadzieścia chyba, może jakiś wallride'ik będzie. O, furmana potrąciłem. Fuck, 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 fuck. Dobra, mam wrażenie, że waszym ulubionym trybem jest yy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie uda ci się. Jeżeli bardzo tak chcecie, no to ja wam pokażę, że wszystkie levele dziewięćdziesiąt dziewięć procent to dla mnie jest easy jak jebanko. Pierwsza próba to jest pierwsza próba, dziękuję, nawet nie powtarzam, bo wiem, że mi nie wyjdzie za drugim razem. Mattyniu Złodziej. O, i to jest bardzo ciekawe. Będzie to na pewno trudne. Ło! O! Musimy, wiecie, powiedzmy, że ukradliśmy sobie diament. O, o. Ukradliśmy sobie diament. Tajnego sejfu doktora Flotarusa. Kurwa jego mać, jeszcze raz się rozdupię. Podczas opowiadania tajnej historii to będę płakał. O! No i dobra. Plan jest taki. Doktor Flotarus nie chce, żebym uciekł z jego tajnym diamentem. Dlatego naszpikował wszędzie kurwa harpuny tutaj. Powaliło cię, doktorze Flotarusie? Okej, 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 okej. Dobra, muszę się tylko wydostać i będzie dobrze. Okej. Teraz to wystrzelić. Dobra. Jest w porządku. Jedynym teraz naszym problemem będzie przeskoczenie przez ten. Przez ten ostatni dziad.
Fuck! Dobra, to nie jest koniec świata, to tylko harpun w brzuchu, teraz już w dupie, on już się przenosi, on już się powoli przenosi. Już jestem na szczudłach, już straciłem stopy. Dobra, to jest może problem, to już jest może większy problem. Doktorze Flotarusie. Chcesz dostać tu się. Ale my się nie damy. Bo z domu się nie ruszamy, kurwa. Dobra, to trzeba na szybciora. Nie potrzebuję nóg! Zdałem sobie z tego sprawę niedawno. Nie potrzebuję nóg do przejścia takich levelików. Fuck, ale głowy potrzebuję. To jest mój cel, to jest mój cel na dzisiaj. Jeżeli ja tego nie przejdę, to ja się nazywam Eugeniusz Rurencja, a nie człowiek, kurwa, mistrzowski. Okej, uniknęliśmy już dwóch najgorszych harpunów jakimś cudem. I te, tego też się pozbyliśmy. Okej, na naszej drodze już nie ma tak dużo rzeczy. Kurde debele! I czas na transformację. Zamieniamy nasze pogo w karabin maszynowy. Co jest, kurwa, no? Okej. Cholercia. Może utrudnić mi to troszkę przejście, ale... Nie, no nie, kurde, to jest! Dobra. Okej, to jest mój rekord, to jest mój rekord. Mam dość. Nie było jeszcze na odcinku nigdy rope swingów, więc yy, wykorzystam ten fakt. Fuck. Fuck, byczku! Dobra. Byczku. Troszkę byś tutaj zrobił takie oczekiwanko czy coś. Nie, bo ja tutaj nie, nie spodziewałem się takiej nagłej akcji. Czy ja mam tutaj spaść? Liczę, że tak. Trzymam się tego dziadostwa i... I co teraz? Okej, okej, okej. Ciekawy level, ciekawy level. Ciekawy rope swing. Fuck, to mnie ma przesunąć. Może te oderwane ręce będą problemikiem. Ale dobra, jesteśmy na mecie, więc mam wrażenie, że już bez rąk się powinno udać. Łapki mam tu. Awe. Na sam koniec mamy Pogo Fighta. Cześć Mateuszek, to już kolejna mapka dla ciebie. Pozdrowisz pewnie, Byniu. Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście, jak to w zwyczaju mamy dzieciaczki, omijamy. Chyba że okazuje się, że jesteśmy kobietą i rodzimy. Albo możemy rodzić jako mężczyzna, czemu nie? Ja nie, nie będę ograniczał. Nic z tych rzeczy nie widzieliście na oczy. Haba dziaba. I teraz Luminopengo. Luminopengo to jest znany atak, wykonywany już w czasach starożytnych, a ten atak nazywa się Maser Haila. Maser Haila. Wykopujemy i...
Dobra. Teraz bawimy się w odwrotną stonogę. Łączymy się plecami, tworzymy takiego mini Transformersa. Mamy żądełko tutaj z tyłu i będziemy walczyć. O! Żądełko ewoluuje. No i zewoluowało już do... Kurwa jebać to. Dzisiaj nie jestem w sosie, raczej nie jestem w skillu, coś brakuje, coś, coś jest nie tak. Ale mam wrażenie, że i tak odcinek wyszedł spoko. Dajcie znać, co sądzicie i widzimy się już niedługo. Hejo!